Of the members of my nation, it's your time to be. There's no chance unless you take one, and it's time to see the brighter side
Powiem tak, nie ufam Quackitiemu, żeby obejrzeć to do końca. Nie ufam mu. Ja po prostu mu nie ufam. Chłop, co sobie wrzuca Tupaka w prawy górny róg, he inspires me i gra tutaj niby Fima i Carly. Ja mu nie wierzę. Ja mu nie wierzę.
To ja poproszę o urodzinowa atencję dla aferka podkreślenie podkreślenie azebolowe.
Ja mu po prostu nie wierzę i tyle. K-test! Wszystkiego najlepszego, aferka. Dziękuję, K-test, za tego. Obejrzyj, dobra.
of every situation. Fuck!
Jezu, przestraszyłem się! <laughs> Quackity się skończył, widzowie.
Unless
Quackity kiedyś mieszkał w piwnicy, gdzie naprawdę mieszkał w piwnicy, gdzie miał wszystko tutaj z kamienia, w ogóle w jakiejś jaskini. Nawet to nie jest piwnica.